Hejka, naklejka, z tej strony Aladar. Gramy sobie dzisiaj w Foresta. No i co? No i zaczniemy. Nie zbierałem niestety żadnego drewna, ale nie wiem, czy będziemy akurat dzisiaj budować jakieś mury. Myślę, że właśnie bardziej zrobimy zaopatrzenie naszej nowej bazy i tego, co w niej jest. No, pozbieramy sobie trochę jedzonka, pobudujemy właśnie nie mury, a ogniska jakieś, może nawet pułapki. Zobaczymy, zobaczymy. Może spróbujemy udać się na plażę i zdobyć linę, co by było wręcz zajebiste. Gra już się nam zaczyna zaraz. Siekiera się kręci. O, proszę bardzo. Dobra. Tutaj, o, spadki FPS-ów. Nie mogę się przespać, zajebiście. Co to ma być? Proszę, spierdolendo. Okej. Dobra. Już całkiem dawno nie graliśmy w Foresta. Muszę sobie tylko przypominać. I myślę, że zaczniemy od tego. I to będzie tak fajnie wyglądać, że zbudujemy sobie tutaj takie wielkie ognisko. Na środku. O chuj. Czekaj, nie, ja nie chcę na tym, ja chcę... Czekajcie, tutaj muszę zobaczyć. Nie, no fajnie to będzie to fajnie wyglądać, bo mi się podoba. I co, pościnam, sorry, że się nie przygotowałem po raz kolejny. Ale zapomniałem, a tak mi się akurat zachciało nagrywać. Właśnie, bo już w ogóle pozapominałem, bo dawno nie schodziłem. O, tutaj jest jaskinia pod spodem, wow, zajebiście. Dobra, czy mamy już zejście też do jaskini? Nie wiem, czemu zbieram te kamienie, ale... Jeden, ale w sumie to chuj mnie to. Dobra, zrobimy sobie mołotową jedną. Mamy tylko niestety... A nie, mamy sporo mołotow. 4 mamy. Ale tutaj to zawsze się przydadzą. W razie ataku jakiegoś skurczybyka. Wypierdalać. Czy ja trafiłem ptaka? Nie, myślałem, że trafiłem ptaka piłką. Co by było całkiem zabawne. Nie, nic nie słyszałem, mam nadzieję. Bo akurat gram na niskim, gram na akurat, nie mam słuchawek, gram na... Już jest, myślałem, że to jaszczurka to już jakiś skurczysyn. Już się wszystkich dźwięków po prostu boję. Wspaniale, wspaniale. Zjemy sobie, mam w sumie dużo batonów, to sobie coś tutaj podjemy. Czy ja mogę z tego pić wodę? Mogę. Wspaniale. Mam nadzieję, że się nie zatruję. A, fajnie.
Ale chyba nic się takiego strasznego nie stało. Dobra, zetniemy sobie szybko drzewo, zbudujemy to ognisko na środku. I myślę, że w ogóle jak nie wiedziałem, bo kiedyś pamiętam, bo ja w sumie jak zacząłem nagrywać, nie grałem całkiem długo już tego Foresta i nie znałem się na tych wszystkich nowych update'ach. Ale myślę, że w takim razie możemy zbudować sobie na ognisko jakiś fajny domek, jeśli ogień nas nie będzie parzył po piętach, bo to by było całkiem żałosne. Czy z tego wypadły tylko dwa drzewa? Nie wierzę. No, tak myślałem. Ile jeszcze potrzebujemy? Co się... A. Ale dobra. Jeszcze dwa. Okej. Dobra. To jeszcze zetniemy sobie szybko to drzewko. I... Co ja tutaj dalej zrobić? Myślę... Nie wiem w sumie, w którą stronę jest nawet plaża. Ale chciałem zrobić żółwie, żeby mieć dostęp właśnie do czystej wody. W sumie, ale tak. W sumie to mnie to jakoś bardzo nie boli, że się tak zatrułam tą wodą, bo ona prawie nic mi nie zabrała życia. Nie wiem, czy ona mi w ogóle zabrała życie tak w sumie. Oj, oj. Jak mi ładnie upadło i tak jak chciałem, bardzo fajnie. Okej. O, hejka. Dobra. Super. Jeszcze patyki tylko i jesteśmy ustawieni. Nie chcę kamieni! Dobra, jeszcze dwa, trzy patyki. Co się O ty kurku. Czekajcie, ja chcę sprawdzić, czy da się... O, dodali takie kruki. Chciałem go zabić. Dobra, trudno. No jakoś trzeba żyć. Czekaj, czy ja z tego... Nie, dostaję z tego tylko liścia. Liści to ja nie lubię dostawać, ale czasami warto. Czasami wam powiem, że warto. Ale ogólnie to nie lubię. Bo to potem boli, boli, boli. Okej. I co by to jeszcze... Co sobie jeszcze zbudujemy? Bo dzisiaj mówię, nie będziemy budować ścian, będziemy budować właśnie jakieś ogniska i tak dalej. Bo domek w sumie mamy na pewno gdzieś tutaj, więc myślę, że to będzie dobrym całkiem pomysłem. Zrobimy sobie jakby jeden z tych domków na taką przechowywalnię jedzenia, tam na pewno gdzie nie ma jaskini.
Myślę, że tutaj będzie ok. Albo w sumie może to sobie damy gdzieś na zewnątrz. Może obok ogniska tutaj. No będzie ok. A jaka fajna noga. Dobra, 8 patyków. Znowu te patyki. Ja pierdolę, kropka, JPG. JPG. Szybko tutaj. Mój domek mamy, więc nie musimy się za bardzo... Ja chcę CS-a. Nie wiedziałem, że to się niszczy. Może tutaj jest gdzieś free Wi-Fi. I co by wtedy? Nie, co ja zrobiłem? Ale tutaj jest gdzieś free Wi-Fi, nie wiem jak to by było przejebane, mógłbym się skontaktować ze światem. Mógłbym sobie wbić globala. Wszystko mógłbym zrobić. Okej. No tutaj myślę, że już mam... No 8 patyków to ujdzie. Jeszcze 5 patyków i będzie po robocie. I sobie ususzymy nasze jaszczurki. Bo już się... Co? Co? Skąd to? Dobra, nieważne. I myślę, że możemy tutaj zrobić już powoli, robić na przykład, stawiać już jakieś fajne plany budowli. O, tutaj jest w ogóle jaka ładna ścieżka. Wow, wow, wow. O, kidoki. Nie mogę. No, o właśnie, to jest dobry pomysł. Zbuduj sobie ławeczkę. Gdzieś tutaj. Myślę nawet, żeby nawet w tym domku czy nie zbudować ławki. O, proszę bardzo, elegancko. Mam nadzieję, że tam nie będę wpadał. Czy ja mogę te logi podnieść? No, nie. Mam niestety za krótkie ręce. Ale z tym da się żyć. Zbudujemy sobie tutaj szybko ławeczkę i elegancko odpoczniemy chwilkę. Nie wiem, po jaki chuj on trzyma tą zapalniczkę. Wypierdalaj. Dobra, wystarczająco. O, a co to za firma? To jest Ipla, a nie firma. To jest taka Ipla. To jest komputer Iply. O, o lol. To ja to sobie wezmę do domu. Nie ma bata. Tylko żeby na następnym odcinku był.
Gdzie jest mój... A. Pojebało mi się coś, przepraszam, to jest moja widownia. Moi wierni widzowie. Nie, trochę się ubrudził i trochę ekran odjebało, ale okej. Będziemy sobie mogli teraz nakurwiać w Foresta, w The Forestie. No i elegancko. Patrz. To jest... On ma teraz bardzo twardy... Ma bardzo twardo, jest bardzo twardy, jest nie do zbicia. Taki kamyk troszkę. Ale... O Jezu, jakie to było suche. Aż mi się w gardle zaschło. I takie trochę chujowe, że aż mi chuj zaswędział. No dobra, budujemy to. No i elegancko. Nie wiem, dlaczego pokazuje się to, że mam to upiec. Bo ja tutaj nigdzie Gesslerowej nie widzę, więc to sobie spokojnie powieszę. Wszystkie... A nie, już wszystkie. Okej. Poniszczę trochę tych krzaków, bo mnie wkurwiają. Małe kurwiszony. Co to? O nie. Dobra. Hajs zebraliśmy. Trochę tutaj się nam się taki trochę syf zrobił. Ale okej. Myślę, że tutaj sobie zostawimy trochę otwarte, żeby było dojście do wody. I... Hejka. Przybywam w twojej starej. He, hi, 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 he, he, he. O ty chuju. O ty mordo. Mordeczko. A ty gdzie się wpierdalasz? To nie Ikea. Tutaj się nie wchodzi, gdzie się chce. Co, chciałeś mi dom zepsuć? Dupku. Tutaj ma... A, już zapomniałem, jaki sobie tutaj... Dobra, to możemy sobie ponakurwiać w CS-a. O nie, nie wbiłem globala! O nie, miał być twardy komputer, ale to był śmieszny chuj. A i co się kurwa gapisz? Cfelu. O ty kurwo. O chuj, o chuj. Allahu Akbar! Gdzie on jest? Jakiś problem? Kurwa gnoju. Aha. O kurde, ale... O! Prawie doszedłem, że tak powiem. No i co mi zrobisz? Nic nie zrobisz.
Już, o, patrz, jak ładnie zniknął okres. No i co, no i spierdalaj. Bo nic się tutaj, bo nic się tutaj nie zda chodzenia. Muszę sobie domek naprawić, bo mi to... A nie, nie zepsuli mi tak bardzo. Ty wrócisz po więcej gnoju? O kurwa, ale unik, kurwa. Dlaczego ja to niszczę? Nie. O to chodź, chodź teraz, celu na mnie biegnie. No chodź. Czemu? A to jak się odchodzi, to się nie zapala? Nie. O, no. Podpalił się? Mogę już to jeść? Z wyskoku szmato. Ciekawe, czy to jest jak w Minecraft, że jak się skacze i się spada, to... Dobra. Mogę tą maczugę podnieść? Ja chcę maczugę. O, fajnie. To jest mocna broń, z tego co pamiętam. Chyba. W każdym razie lepsza niż jakaś siekiera z jakiejś pani wyjęta. No i dobra, elegancko. O, a nie, dobra, myślałem, że gdzieś tutaj tęcze, nie tęcza. Tego się na szczęście spalić nie da, więc mamy spokój. Tu, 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 tu. Sap collector. O! Okej. To będzie całkiem spoko. Tutaj myślę, że to nie będzie głupi pomysł, żeby to też sobie to postawię w paru miejscach, ale również postawię to sobie w domku. W razie gdybym miał sobie drzwi naprawić. Nie wiem, czemu mi to tak blisko na mordzie jest, ale okej. I dam to sobie gdzieś tutaj. Ale nie chcę takiego. O, tutaj nad tym będzie okej. Kurwa, nie denerwuj mnie! No i stawiaj się. A czemu się nie stawiasz? No w sumie dobrze, że się nie stawia, bo bym musiał z nim inaczej porozmawiać. Ale nie chodzi, ale to nie o takie stawianie mi chodzi. Dobra, jebać to! Czy w takim razie jest... Nie. Furniture. Bone basket, bed. Pokój mi łóżko. Wall weapon rack. Dobra, wiecie co, zrobimy sobie tutaj takie już plany. Będziemy true architect i sobie postawimy sobie defensive wall. Tylko gdzie to jest? Bo pamiętam, że chyba w pierwszym odcinku miałem problemy z wyszukaniem tego. Proszę bardzo. Tylko tak, żebym...
Okej. O chuj. Widziałem to. Widziałem cię, ty gnoju. Spierdalaj. Ci mówię. Patrz jak to. Patrz, patrzcie, patrz. Zęby lecą, dentysta tutaj oni chyba nie mają takiego zawodu. O chuj, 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 nie, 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 nie mogę zdechnąć. Spierdalaj. Jest, dobra, przeżyliśmy przypadkiem. Zaokreślił nas na całą mordę. Ofensywnie. Czekajcie, co oddawało życie? A, to flarą mogę odstraszać przeciwników. Fajnie, fajnie. Zjemy sobie... Nie wiem, kurde, zapomniałem jak się ten... Co to jest? A tutaj jest nasze nazwisko chyba. Fox. Fajnie, pewnie tutaj są jakieś easter eggi, jakieś nazwy tych. Ale nas to za bardzo nie obchodzi w tym momencie. O, już nam się trochę życie odnawia powolutku, więc musimy uważać. Damage. No, i to mi się bardziej podoba. Jak teraz... No chodź teraz pizgać. No siemka. No, na hita zszedł. Diaksowe! Szmato! Kurwo, kutasie. Dobra, tutaj w tym odcinku jest trochę wszystkiego. Trochę się ponapierdalaliśmy. Trochę pobudowaliśmy. O, tak będzie git. Bo ja muszę, żeby to... Ale nie tak. Co się stało? Nie no, okej. Nie, ja tego jednak nie chcę, bo... 7. Nie, nie ma co. Ale to mi się już tak bardziej podoba. To dobuduję sobie od razu drugą. Chociaż w sumie nie wiem dlaczego potrzeba jest o jeden więcej od tego, tak naprawdę za nic. No tak trochę bliżej nas. Okej, tak sobie to postawimy.
O. Słyszę jakieś cwele. Czemu ja tego nie mogę postawić? Już. No co jest? Ja pierdzielę. Widzę cię, gnoju, za patykiem. No ja pier... A tak to daję. Gdzie? Gdzie jesteś, kutasie? Masz ścianę. A! No tośmy zdechli. I nie zapisałem gry. O, jak mnie fajnie ciągnął. O, jaki... Ale dobra. To jeszcze sobie na koniec gry uciekniemy z jaskini. A przynajmniej się postaramy. Trochę taki, nie wiem jak oni to zawiązali na skalę. Ale okej. Dobre mordy to są. Ziomki, spoko. Czy ja straciłem mój cały ekwipunek? Nie. Dobra, zajebiście. To teraz tylko byleby uciec z jaskini. Nie można się... Nie będę się z nikim ani niczym napierdalał, bo to nie jest dobry pomysł w tej takiej sytuacji. Tylko po prostu postaram się jak najszybciej stąd spierdolić. I myślę, że to będzie jednak lepsze niż siekiera. Powiecie, ale on kurwa farta. Farta w chuj. O Jezu, już się przestraszyłem, że to któryś kanibal sobie sam loda robi. Bo to by było trochę... Czy to już jestem w moim obozie? Tu jest jeszcze bardziej zajebisty obóz. O kurde. No i witamy w trzeciej bazie, bo to jest najzajebistszy obóz możliwy. I to jest blisko samolotu i to w chuj blisko. Sorry, że tak będę zmieniał co odcinek, ale to już będzie na pewno, bo to jest najlepszy obóz, jaki istnieje. I zbuduję tutaj sobie szybciutko w którymś z domków spanie. Tutaj akurat to nie ma za bardzo różnicy, jak to spanie zrobię. Byleby gdzieś było. Myślę, że w tym będzie ok.
Ale tym razem postawię sobie tak ładnie. I myślę, że takim tym spaniem to zakończymy odcinek. Wiem, że teraz mi zostało jakby tylko jedno życie, ale moja wina, że zgałganiłem i nie zapisałem wcześniej gry. Ja ich nie chcę znowu widzieć, proszę. Przecież na jeden odcinek mi wystarczy celi. O, woda tutaj jest od razu. Ja to pamiętam, jak kiedyś na tej mapie, to przecież to jest zawsze ta sama PSP, z kolegą grałem. No, wykąp się, jeśli No i patrz, co za typ. Nie no, musi popływać. No jasne, jeszcze czego. Mam bardzo mało ludko energii, ale przed następnym odcinkiem już będę mieć sporo. Zbuduję sobie tutaj ławeczkę i będę przygotowany na budowle jakieś większe, bo zbieramy już sobie tylko patyki. A nie, super, a nie, no, ale okej. Nie ma tutaj problemu żadnego. Pozbieramy patyki, zbudujemy domek, zapiszemy grę i do widzenia. Bo i tak już odcinek jest chyba opór długi. Aż sprawdzę, ile się nagrywa już. O kurde, 22 minuty. To ja nie chcę, żeby już tak długie były odcinki, bo i to już 20 to już 15 to już jest dużo w sumie. Patrz tutaj, jaki majster. Przez ściany buduje. To już nie jest pan Wiesio. To już jest wyższy poziom. Dwa, jeszcze jeden i będę zadowolony. I to było tak prawie, to było ostatnie uderzenie odcinka. Okej, zajebiście. Zapisujemy grę. Okej. I mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Bez manipulowania. I do widzenia, moi kochani widzowie. Pa, pa!